Wszystkich serdecznie. Klasa trzecia C zaprasza Was na taki krótki apel.
Serdecznie zapraszamy na apel poświęcony Henrykowi Sienkiewiczowi.
A teraz kalendarium życia i twórczości naszego patrona.
1867. Sielanka młodości. Pierwszy utwór w formie wierszowanej.
1872. Na marne. Pierwsza powieść.
1876. Hania nowela.
1876. Listy z podróży. Cykl felietonów. 1887. Szkice węglem. Nowela. 1879. Janko Muzykant. Nowela. 1880. Za chlebem. Nowela.
1882. Latarnik. Nowela.
1884. Ogniem i mieczem. Powieść historyczna.
1886. Potop. Powieść historyczna.
1887. Pan Wołodyjowski. Powieść historyczna.
1891. Bez dogmatu. Powieść współczesna. 1892. Listy z Afryki. Cykl felietonów.
1894. Legendy żeglarskiego.
1895. Rodzina Połanieckich. Powieść współczesna. 1896. Quo Vadis. Powieść historyczna.
1090. Krzyżacy. 1900. Krzyżacy. Powieść historyczna. 1908. Na polu chwały. Powieść historyczna.
1909. Jako się pan Lubomirski nawrócił i kościół w Tarnowie zbudował. Nowela.
1911. W pustyni i w puszczy. Powieść dla młodzieży. 1916. Legiony nieukończonej powieści dla młodzieży.
Wspomnienia. Ostatni utwór opublikowano po śmierci autora.
Słuchajcie, kalendarium jest bardzo ważne, bo na końcu mamy dla Was pytania. Pytania.
O Sienkiewiczu wiecie dużo, ale dziś chcemy przedstawić go inaczej. Przez pryzmat ciekawostek. Powieściopisarz, nowelista, dziennikarz, publicysta. Pierwszy polski laureat literackiego Nagrody Nobla. Wielbiony przez pokolenia rodaków za budzenie poczucia narodowej wspólnoty i patriotycznego ducha. Urodził się 5 maja 1846 roku w Woli Okrzejskiej na Podlasiu. Rodzicami jego byli Józef Sienkiewicz i Stefania Sienkiewicz. Po ojcu nosił herb Oszyk przedstawiony łabędzia.
Miał cztery siostry i brata, niski wzrost był powodem kompleksów pisarza. Jako trzynastolatek opracował plan wyzwolenia Polski, opierający się na tym, że wszyscy Polacy powinni wyjechać do Ameryki, tam stworzyć armię i powrócić do kraju, by wyzwolić ojczyznę.
Od 1858 roku Sienkiewicz uczestniczył do kilku gimnazjów warszawskich, mieszkając na ogół nie z rodziną, lecz na stacji. W szkole interesował się historią i literaturą. Wielkie wrażenie wywarły na nim lektury Komara, Adama Mickiewicza, Juliusza Słowackiego. Po uzyskaniu świadectwa dojrzałości w 1866 roku, zgodnie z wolą rodziców, zapisał się na Wydział Medyczny Szkoły Głównej Warszawskiej. Szybko jednak przeniósł się na studia prawnicze. W końcu wybrał Wydział Filologiczno-Historyczny, dzięki czemu gruntownie znajomił się ze staropolską literaturą i językiem.
Zmarł w Vevey w Szwajcarii i tam został pochowany w 1924 roku. Sprowadzono jego ciało do Polski, by złożyć je w warszawskiej katedrze pod wezwaniem świętego.
Pomimo zarzutów historyków tyczących się koloryzowania i częstego naginania przez Sienkiewicza niektórych zdarzeń historycznych do własnych potrzeb, to właśnie jego dzieła przenoszone są najczęściej na ekran filmowy. Niewątpliwa w tym zasługa wartkiej akcji, wyraźnych podziałów na czarne charaktery i szlachetnych bohaterów, wątków romansowych umiejętnie wplecionych w wir wielkich wydarzeń, to wszystko stanowi o tym, że powieści Sienkiewicza są do dziś jednymi z nielicznych lektur szkolnych, które czyta się z wypiekami na twarzy. Odnieść można wrażenie, że stanowią one gotowy wręcz scenariusz filmu przygodowego.
W 1876 wyjeżdża wraz z Heleną Modrzejewską oraz grupą znajomych do USA. Spędził w Stanach Zjednoczonych 2 lata, przemierzając wzdłuż i wszerz bezkresną prerię dziewiczego, zasiedlonego wówczas zaledwie w 1/4 kraju. Znawcy biografii pisarza wiedzą, że jego kowbojskie fascynacje nie były przypadkowe. Wyruszając w tereny niezamieszkałe, a kontrolowane przez Bentusów właśnie na wojennej ścieżce Indian, nasz pionier wykazał się dużą znajomością rzeczy, zakupił dla całej swojej ekspedycji 6 nowoczesnych rewolwerów marki Colt. Ale i tak nasi pionierzy na brak przygód nie narzekali. Karawanę często i gęsto nękali Indianie. Dochodziło do niebezpiecznych sytuacji i starć. Sytuację pogarszała choroba Sienkiewicza, który część podróży przeleżał w gorączce pod chorągiewką wodną. Na szczęście podróżnikom udało się w końcu dotrzeć do osad poszukiwaczy złota.
Sienkiewicz bardzo dużo podróżował, kierowany głównie ciekawością świata i ludzi, różnych obyczajów i wyznań, a w latach 1884-1885 także chęcią ratowania zdrowia chorej na gruźlicę żony. Sienkiewicz miał w sumie 3 żony i każda miała na imię Maria.
Jeden z wielbicieli trylogii, ukrywając się pod pseudonimem Michał Wołodyjowski, ofiarował Sienkiewiczowi 15 tysięcy rubli. Pisarz nie chciał przyjąć prezentu, wezwał ofiarodawcę do cofnięcia darowizny, który jednak nie zgłosił się. Uzyskane w ten sposób pieniądze przeznaczył na fundusz
Stypendium imienia Marii Sienkiewiczowej, z którego skorzystali m.in. Maria Konopnicka, Stanisław Przybyszewski, Stanisław Witkacy. Wizerunek Sienkiewicza pojawia się nawet na banknocie 500 tysięcy złotych. W 1990 roku Nagroda Nobla została mu przyznana za wybitne zasługi jako pisarza egipskiego. Jeden z juniorów dodatkowo uzasadnił przyznanie nagrody rzadko spotykany geniusz, który wcielił w siebie ducha narodu. Jego prawnukiem jest były minister spraw wewnętrznych Bartłomiej Sienkiewicz.
Jego Quo Vadis przetłumaczono na ponad 50 języków. Filmy powstałe na podstawie jego książek osiągały największe rekordy popularności. Na przykład Krzyżaków obejrzało 32 milionów widzów.
Z danych bazy PESEL wynika, że w Polsce żyje wiele osób, które mogą pochwalić się zbieżnością swojego imienia i nazwiska ze znanymi postaciami historycznymi, bohaterami literackimi. Prawie 270 mężczyzn w Polsce nazywa się tak samo jak polski powieściopisarz, laureat Nagrody Nobla Henryk Sienkiewicz. W naszym kraju żyją też osoby noszące imiona i nazwiska bohaterów Sienkiewicza. Żyje czterech Andrzejów Kmiców, trzech Janów Skrzetuskich. Nie ma natomiast żadnego Michała Wołodyjowskiego ani Barbary Wołodyjowskiej. Za to 16 kobiet w Polsce nazywa się Olenka Bielenka.
Najpiękniejsze cytaty Henryka Sienkiewicza. Miłość jest mgłą, która wytwarza się w głowie. Jeśli owa mgła opada na dół, na serce, występuje pogoda życia. Jeśli pozostaje w głowie, pada deszcz łez. Muzyka jest jak morze, widzisz brzeg, na którym stoisz, lecz drugiego dojrzeć nie podoba. Z Quo Vadis. Miłość jest jak nasionko leśne, z wiatrem szybko leci. Ale gdy z drzewem w sercu wyrośnie, to tylko chyba razem z sercem wyrywać je można. Z potopu. Żyłem, jak chciałem, i umrę, jak mi się podoba. Z Quo Vadis.
A teraz, moi Państwo, mamy pierwsze klasy. Dla Was mam bardzo ważne zadanie. Wy musicie bardzo mocno klaskać, jak tutaj będą nam występowali nasi uczestnicy z innych klas, dobrze? Bo ja tak podpytałam wasze panie, że wy jeszcze nie do końca piszecie, a my musimy tutaj coś napisać. Teraz poproszę, gospodarz każdej klasy przychodzi tutaj do mnie. Drugie klasy i trzecie. Słuchajcie, gospodarze idą do Was z kartkami. Tam są jeszcze nie, poczekajcie sekundkę, powiem. 1, 2, 3. Nasza dekoracja przedstawia 3 utwory Sienkiewicza. Naradźcie się i bardzo proszę, żebyście zapisali, jak brzmią tytuły naszej dekoracji. Raz, dwa, trzy. Szybko.